Witam wszystkich bardzo serdecznie. Ostatnio zajmowałem się moimi fundamentami i ścianami na parterze, natomiast dzisiaj będę wykonywał otwory w tych ścianach. I tak jak poprzednim razem, przygotowałem sobie już taką ściągawkę, gdzie wcześniej przepisałem sobie wszystkie potrzebne mi wymiary z mojego projektu. A nawet więcej, ponieważ jeszcze skonfrontowałem te wszystkie wymiary z projektu z rzeczywistością, z tym, co jest w rzeczywistości. No i tutaj są delikatne różnice. Jak żeśmy później dodawali pewne elementy, no to doszły jakieś zmiany. Ale na początku zrobię to tak, jak przewidywał to projekt. A to po to, żeby później pokazać, jak łatwo i można sobie po prostu wpływać później na te wymiary, modyfikować je, coś tam zmieniać, coś tam jeszcze ustawiać. Także wszystkich zainteresowanych zapraszam do pozostania ze mną przez następnych kilkanaście minut. Żeby wykonać otwory w ścianach, najpierw narysuję miejsca, gdzie powinny one się znajdować na sketcherze. I do tego celu użyję sobie, przechodzę na Workbench, Part i przechodzę na Sketcher, aczkolwiek zanim zacznę rysować jeszcze, to wcześniej kliknę sobie powierzchnię, na której będę chciał rysować. I teraz dopiero klikam Sketcher. Wtedy on się mnie pyta, czy na pewno zaznaczona powierzchnia to jest ta powierzchnia, na której powinien powstać mój szkic. Ja teraz klikam OK. I w tej chwili mogę sobie już rysować moje otwory. Pierwsze to wyrysuję bramę garażową, następnie okno, za nim są drzwi, później jest takie malutkie okienko i ostatnie okno to będzie kuchnia. Wysokość tego progu to jest moje 30 cm, tyle powinno być powyżej ziemi, bo o te 30 cm Wyciągnąłem sobie fundamenty. Teraz się właśnie zastanawiam, czy na sztywno ustawić te 30 cm, czy może lepiej jednak skorzystać z geometrii zewnętrznej. Chyba jednak skorzystam, coś mi podpowiada, że to będzie lepszy wybór. A więc klikam sobie narzędzie geometrii zewnętrznej oraz klikam zewnętrzną ścianę. I teraz podstawa tej ściany musi być wypoziomowana z moim progiem, więc klikam tutaj narzędzie wypoziomuj. I teraz odległość tego wjazdu od krawędzi ściany to będzie 67 cm, tu mam zaznaczone. 67. Szerokość bramy to jest 230 cm. Tak przynajmniej było na projekcie, natomiast ja później powiększałem szerokość tego wjazdu na 250, ale na razie zrobię to na 230. Teraz jeszcze mi pozostała ostatnia rzecz, czyli wysokość. Tutaj jest wysokość. Wysokość to będzie 215. Oj, byłem bardzo blisko. Oj, tutaj jeszcze jakieś doszły rzeczy. 215 cm. Dobra, ścianę, wjazd do garażu już mam zrobiony. I teraz według projektu wszystko jest w jednej linii, czyli okna, drzwi, znaczy górne krawędzi okien i drzwi i bramy, wszystko jest ładnie zlicowane, więc ja sobie też to zlicuję. Może od razu wszystko, dlaczego nie? O właśnie. Zaznaczam te dwa punkty i wypoziomuj. I znowu kolejne dwa punkty i wypoziomuj. Takim oto sposobem zmiana... Nie mogę oczywiście poruszyć ich. Wszystkie są już w linii. To dlatego, że ten już jest opisany i już się nic tutaj nie zmieni. Dlatego teraz pozostało mi już tylko ustawić wymiary od jednego do drugiego, czyli tutaj będzie 152 cm. 152 i wymiary okna trzeba złapać. Tutaj będzie 80. Wyłączyłem sobie chyba, czyli powrót do widoku. O właśnie. Aha, chyba nie zaznaczyłem. Nie zaznaczyłem po prostu o właśnie tego narzędzia. I teraz będzie 85 w tą stronę, czyli w wysokość okna, to będzie 90 cm. Ok, okno już jest zrobione. Teraz drzwi. Odległość do okna to tutaj jest 46 cm. Szerokość drzwi to jest 100 cm.
Ten punkt i ten to tak samo na jednej płaszczyźnie w poziomie, na jednej linii w poziomie. I teraz odległość drzwi od tego małego okienka to jest 89 cm. 89, szerokość to chyba 40, tak, 40, natomiast wysokość tego okienka to jest 90. 90, dobrze. Ostatnia rzecz, która mi została, to jest odległość od okna do okna i tutaj mam 297. Ok. Szerokość okna w kuchni to jest 140 oraz wysokość to jest 110. Ok. Sketch już zmienił się na kolor zielony, to znaczy, że wszystko jest opisane prawidłowo. I mogę go już zamknąć. Teraz jedyne, co mi pozostało, to wykonanie tych otworów. Po pierwsze, to jest tylko rysunek. Ja teraz wykonam bryłę. Robię to w ten sposób, że zaznaczam mój szkic oraz narzędziem Extrude. Będę go wyciągał. I o ile go muszę wyciągnąć? No o tyle, o ile mam grubą, na tyle, na ile mam grubą ścianę, żeby po prostu powstał otwór. Jeśli zrobię za mało, wówczas po prostu nie wykonam otwór, tylko wykonam kieszeń. Takie zagłębienie, niszę. Więc ustawiam moje 24 cm i klikam OK, tylko że ja nigdy nie wiem zawsze, w którą one stronę idą. Akurat teraz jest w drugą stronę. Powinienem się zagłębić w ścianę, a ja się z moimi teraz jakby dokleiłem je, te elementy. Więc cofam ruch, Ctrl Z i znowu zaznaczam Sketch, znowu Extrude, tylko tym razem zaznaczam opcję Reversed i teraz będę wyciągał szkic w drugą stronę o te moje 24 cm. I może nawet od razu przejdę, żeby to pokazać. Z drugiej strony nic się nie dzieje, ale jeśli kliknę OK, no to teraz ten mój obiekt jest widoczny już po drugiej stronie.
I teraz, żeby to jeszcze bardziej zobrazować, to wyłączę sobie ściany. Tak, to jest teraz mój obiekt. On nawet jeśli najadę na niego, to już pokazuje, jak on wygląda. Jeśli teraz wyłączę widoczność tych ścian, to mi zostaną po prostu moje jakby elementy, które po prostu którymi posłużę się, żeby wyciąć w ścianie otwory. A więc teraz, żeby to zrobić, zaznaczam moje ściany, z których, czyli bryłę, z której będę wycinał, oraz następnie zaznaczam moje elementy, które symbolizują te otwory. I teraz kolejność jest bardzo ważna, czyli najpierw zaznaczamy element, z którego będziemy wycinać i teraz trzymając klawisz Ctrl doklikujemy element, który posłuży nam jako szablon. Tym elementem będziemy wycinać. To jest bardzo ważne. Nie można tego zrobić odwrotnie. Nie można zaznaczyć najpierw tego, a później to. Tak? Najpierw element, z którego będziemy wycinać, później Ctrl i doklikujemy element wycinający. I teraz narzędziem Cut klikam go i wycinam moje otwory. Teraz powstał tutaj obiekt Cut. Kiedy wyłączę widzialność, to widać, że on jest zbudowany z obiektu ściany i obiektu, które imitują moje otwory, czy za pomocą których wyciąłem otwory. Dobra, jestem w tym miejscu. Teraz dokładnie tym samym sposobem, analogicznie wykonam pozostałe otwory na pozostałych ścianach. Znowu klikam powierzchnię, na której będę wstawiał mój szkic. Wybieram szkic, klikam OK. Od tej pory rysuję już na tej powierzchni. Tu już jest gotowe, więc go zamykam. I dokładnie to samo. Zaznaczony jest Extrude, Reversed 24 cm. Tak. Zaznaczam mój obiekt. Doklikuję ten, który będę wycinał i cut.
Nie musi być w sumie. Czyli kolejna ściana. Te dwa okna są takie same. Tutaj mam małe okienko oraz drzwi. Zacznę znowu od tej krawędzi. Odległość 155 cm. Te dwa okna, tak jak powiedziałem, są takie same, więc zaznaczę sobie tą krawędź i tą oraz postawię znak równości pomiędzy nimi oraz tutaj to samo równości. Znak równości, one są w jednej linii, czyli tak. I teraz wystarczy już tylko zwymiarować jedno i drugie będzie dokładnie takie samo. Tutaj mam 140 cm. Widać, że szkic zmienił kolor na jasnozielony, czyli wszystko już jest w pełni opisane. Nic już więcej się nie da zrobić. Zamykam go i ta sama rzecz, czyli jest zaznaczony, extrude, reversed. Tym razem może pokażę, że co się stanie, gdy wezmę zbyt mało, na przykład 20 cm. 20 cm i kliknę sobie OK. I teraz wytnę jedno z drugiego, czyli w tej bryle będę wycinał tym obiektem i cut, OK. I teraz widać, że powstały mi takie kieszenie, tak? Takie niecki lub takie nisze, ale to jest ciągle po tej stronie widać, że nie ma żadnych okien. Nie ma żadnego problemu, żeby to zwiększyć, żeby to poprawić. Wystarczy sobie otworzyć ten obiekt, w którym są te rzeczy. Otwieram go i widzę, że to jest mój obiekt, który był początkowo. Wycinałem tym elementem, więc zaznaczam go i tutaj widzę, że jest length na 20 cm. Zmieniam to na 24 cm.
I widać, że już wszystko wróciło do normy. Czyli jeśli wezmę 23, nie mam. Kiedy zmienię na 20, może być więcej, na przykład 26. No to tak samo to wszystko zadziała. Dobra, to już mam zrobione. I ta ściana jest prosta, ponieważ tutaj niczego nie ma, dopiero okna są w ścianie szczytowej. Ok, a więc otwory w ścianach zewnętrznych mam już wykonane. I teraz sobie przejdę do ścian wewnętrznych. I może zacznę od wejścia, może tak będzie logicznie. Najpierw ta ścianka to będzie mój, ja sobie oznaczyłem tutaj wiatrołap. Klikam ściankę, sketch, OK. I teraz zasłania mi mój widok, ta pierwsza ściana elewacyjna, dlatego klikam sobie View Section, to jest tak jakby przekrój przez moją bryłę. Od tego momentu widzę dokładnie miejsce, w którym chcę rysować. To jest właśnie ta ściana, którą kliknąłem. I jeszcze raz wracam sobie do mojego zewnętrznego widoku i wyrysowuję drzwi. To są otwory 90. Dojdzie futryna z jednej i z drugiej strony po 5 cm, może tam 4 cm. Dookoła pianka i w sumie na gotowo otwór wychodzi takie 80 cm. Natomiast odległość od tej ściany działowej to jest 10 cm i wysokość 205 i to jest zlicowane. Ok, ten już jest zrobiony. No i go chyba będę mógł wykonać już od razu. A więc wyciągam. Ścianka działowa ma 8 cm chyba, takie robiłem. A dla pewności użyję sobie 10 cm. To będzie reversed i 10 cm. Ok.
Teraz zaznaczam obiekt, z którego będę wycinał, element, którym będę wycinał i wycinam. Otwór już gotowy. To teraz idźmy dalej. Tu jest druga ścianka, przejście do kolejnego pomieszczenia i znowu sketch. OK. I to samo. I wyrysowuję drzwi. Już mam prawie wszystko wykonane, wszystkie otwory. Ostatnia rzecz, która mi została, to jest przejście do salonu. Tu nie będzie drzwi, tylko taka wnęka w ścianie. I znowu sketch, alright. Tak. 130. Ona będzie na linii ze ścianą, a więc wykorzystam tutaj to wiązanie. Ten punkt oraz ten są jednością. I wysokość przejścia to będzie 225. Ok. Dobra. Dobra.
Tutaj też jest ściana nośna, więc to nie będzie 10, tylko 24. I wycinamy. Dobra. Ok, właśnie tak to wygląda. I ostatnia rzecz, którą chciałbym pokazać, to jest właśnie to, co wspominałem na początku, czyli rzeczywistość nieco różni się od tego, co jest w projekcie, a mianowicie wysokość drzwi i bramy garażowej nieco są niższe, a dokładnie 5 cm, ich górna krawędź to 5 cm niżej niż górna krawędź pozostałych okien, a to dlatego, że jeśli chodzi o bramę garażową, tam został naklejony chyba 4 cm styropianu i zaciągnięte siatką z klejem plus jakaś warstwa tynku, więc to około uzbierało się razem te 5 cm, natomiast drzwi były niższe o te 5 cm. Także to jest jedyna różnica. A także, tak jak powiedziałem na samym początku, ja sobie tą bramę garażową troszeczkę poszerzyłem. Otwór z 230 powiększyłem na 250, ale też zostały te węgarki oklejone styropianem i zaciągnięte klejem, dlatego to nie jest pełne 250, tylko chyba tam 245, czyli wychodzi jakby po 2 cm styropianu i plus siatka, klej, struktura razem 2,5 i 2,5, czyli 5. Na razie zrobię ten otwór na 250 i nieco obniżę sobie te górne krawędzi bramy garażowej i drzwi, natomiast okna pozostawię tak jak są teraz, czyli na 215. Żeby to poprawić, znajdę sobie najpierw miejsce. Tutaj dużo rzeczy wycinałem. To jeszcze nie jest to. Czy to już jest to? To jest ten, o. To nie to. Tutaj jest wewnętrzne są rzeczy. To też są jeszcze wewnętrzne.
Tu już jestem w wiatrołapie, tylko już coraz bliżej. A okej, dobra, mam. Tu była pierwsza, druga i to jest chyba moja ściana. Dokładnie. A więc to są te elementy, którymi wycinałem otwory w pierwszej ścianie elewacyjnej. A więc otwieram ten obiekt. On stoi na tym sketchu, na tym szkicu, więc klikam w niego dwa razy. I teraz mam dostęp do mojego szkicu. I tak jak powiedziałem, z 230 będzie tego 250. Zrobiłem to z tego, co pamiętam, z jednej strony 10 i z drugiej strony 10, a więc tutaj odległość nie będzie 67, tylko 57. Natomiast szerokość tego otworu na bramę garażową to będzie 250 cm. I tak jak zaznaczyłem wcześniej, tutaj został doklejony jakiś styropian, więc już go chyba obniżę teraz. Z 215 zrobię go tak by na gotowo na 210. Razem było tutaj, można było zauważyć, że pozostałe wymiary też, pozostałe krawędzi też się obniżyły, a to dlatego, że one idą jakby drogą łańcuchową od tego wymiaru. Każdy następny punkt jest wypoziomowany ze swoim sąsiadem, więc wszystko, co muszę zrobić, to zaznaczyć sobie to pierwsze wiązanie i go po prostu skasować. I teraz będę mógł wpływać na wysokość pozostałych elementów. Tutaj okno jest na 215, tak jak było. A więc brama jest 210. Od tego miejsca do tego jest 215. I to samo będzie jeszcze z drzwiami. Drzwi po prostu usunę to wiązanie i wypoziomuję je, górną ich krawędź z górną krawędzią wjazdu do garażu, czyli użyję sobie tego narzędzia i to samo zrobię z oknami.
Jeszcze dwa ostatnie okna. Zamiast wypoziomowane z górną krawędzią drzwi, wypoziomuję je z górną krawędzią tego pierwszego okna, które jest ustawione na 215. A więc jeszcze raz Constraint Horizontal Vertical. Klikam i takim oto sposobem mam poszerzoną bramę i obniżoną bramę oraz drzwi, natomiast okna pozostały na swoim poziomie. Zamykam swój sketch teraz. Teraz program aplikuje zmiany w bryłach, które tutaj bazują na tym sketchu. Mogę wyłączyć już widzialność i zamknąć całe to drzewo ostatnim tutaj z tej listy rozwijanej i już widzę, że te zmiany zostały zaaplikowane. Okno jest ciutkę wyżej niż drzwi. No i brama jest na pewno też zauważalnie szersza. Także na dzisiaj pokazałem już wszystko, co miałem pokazać. W następnym odcinku zajmę się sufitem, czyli po prostu stropem. To będzie taki bardzo niski prostopadłościan i tak go mam zamiar wykonać. Także to będzie w następnym odcinku, a na dzisiaj już koniec. Za uwagę i za obecność ze mną dziękuję wszystkim bardzo serdecznie. Do zobaczenia następnym razem.